Dalej go nie dało się ubić.
A. Dobra, zaczynamy.
Tak.
Lecimy.
Czym bić skubańca? Nie wiem. Piszcie w komentarzach.
No, dobra, Matej.
Taki lekki, wyciągałem
Ale już ty to widziałem, ty to chodziło.
Bo dałem.
3, 2, 1, start. Siemaneczko, siemaneczko, tu MrMatej, witam was w odcinku z Farminga 2015 na moda.
Twilight Forest bez żadnej wiedzy. Bo to właśnie były takie sytuacje, ale nie wiedziałem, żeby super broń, żeby go zabić.
Siema. Siema.
Trzeba mieć jakąś asesyncję czy coś.
Siema. <laughs> Czemu się śmiejemy?
Tylko takie słabe no ale zobaczymy, no nie wiem, co powiecie.
Zobaczycie, pewnie zobaczyliście to pewnie na intrze, jak co my robiliśmy.
Będę polegał na waszych komentarzach, więc piszcie mądre komentarze.
Dobra. Więc co, Klapek, jedziemy.
Dzięki wielkie za odcinek.
Dzisiaj co w odcinku?
Mam nadzieję, że mimo faila wam się podobał.
No, będziemy kopać buraki.
Jeśli chcecie więcej
Wyciągnę
Czekajcie.
bitwy i
telefon, zamawiam.
Czekaj.
eksploracji w świecie Twilight Forest, to
Ja idę do domu zamówić.
Zapasy.
Na Allegro te ruskie badziewie trzeba kupić jakieś
łapeczka w górę, papeczka jest bardzo
<laughs> Ta.
do kopania buraków.
wskazana.
Ty, to ja pójdę może pierwszy.
Dziękuję wam niezmiennie za odcinek, trzymajcie się, cześć!
Czekaj.
Do następnego.
Ja tam dojdę.
Okej, chodź.
Jezu, jestem pobolały, mam zranienie w
Tylko się sklinowałem.
No dobra.
brzuchu i w nodze.
No, może wyjdę stąd? Może dzisiaj?
O, wyszedł.
<laughs> Dobra, dobra, czekaj.
Dobra, no idziemy.
Zapomniałem kluczy, muszę przez balkon wejść.
Dobra, dobra.
Dobra, czekaj. Gdzie to było na tym Allegro? Dobra, kupiłem. To już trzeba to odebrać tam u nich w tym sklepie, nie?
Dobra, już możemy ten, już odebrać, tak?
No.
Dobra.
No dobra. Siadaj do malucha, jedziemy.
O, maluchy! Jedziemy.
Jedziemy.
O, ten szyby, oj, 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 lusterka, oj, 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 panie. Działają jak Bóg chciał, pan.
Działają normalnie? Teraz działają?
No i lusterka działają.
Bo ja się włącza chyba.
Nie, nie tutaj. To było w tym którymś kombajnie chyba. Czy traktorze?
Muszę tu się ten zakręt, no bo tym się nie da wyrobić.
No ale no musi wyrobić, panie. Musisz wyrobić.
To musiał się zatrzymać praktycznie.
No dobra, no. Oj, pan. Kupił pan? Ja, jest ruski. Ale, dobra.
Mamy te ruskie badziewie.
Obadajmy to. Tak, to jest specjalnie kupowany od ruskich, tak.
To widać od razu, że to ruskie.
To specjalnie kupiliśmy, żeby nikt nie zapatrzył, żeby zrobili.
No.
To jest specjalnie robione pod zamówienie, jest robione. Temu jest, patrzcie, PKC, czyli Polski... Polski... Czekaj, to buraków to jest, tak?
Mhm.
Tak.
Posesja klapka całego. 4. Widzisz, to jest czwarty egzemplarz. Więc wiecie, to jest tylko na zamówienie, tego się nie da, tego się nie da. Państwo to się nie da. Dobra, to ja jadę zrazu za nim. Że nie było. Zapomniałem, bym zapomniał. Kogucik.
No ja też.
Prowadzimy. O Jezu, jak on wolno jedzie, to rozpędzę się. Ale estectwo ma zajebiste. WWE 9E. I ten samochodzik. A błyszczy. Ale nie widzieliście tego w nocy jeszcze. Jak się błyszczy hamulec. Wiecie.
O, w noc to w ogóle zarobiście on wygląda.
<laughs> To lepsze niż lampa. W nocy nie trzeba światła włączyć, wiadomo gdzie on jedzie. Dobra, gdzie który będzie pole będziemy robić, ty?
Ja to przed chwilą sprawdzałem.
Słucham?
Trzeba zrobić chyba 28, jest dosyć duże, ale tylko to nam zostało w buraku.
Ale reszta zamknięte. Ojej, ojej. Gdzie jest 28?
Bo Matej przesadził z czasem.
Nie, bo ja wyszłem sobie, klapek.
To już na pewno wiecie z pierwszego filmiku.
Ja sobie wyszłem, a klapek się został. Gdzie jest 28?
A, byłeś cały czas.
To jest pytanie. A, T28. A, tu jest 28. Wiem? Nie, ja poszłem ze dwóch, powiedziałem. Źle pojechali, wiesz, bo tutaj była dróżka. A dobra, nieważne. Tam dróżka była jak coś. To kolejna dróżka będzie, co?
Nie, łąką jadę.
Ja!
Moja łąka to mogę.
Nie, akurat łąkę trzeba kupić jeszcze.
A, no, to nie moja łąka, ale mogę.
Tak, pozwoli nam sąsiad. Panie, ty tak się kurczysz.
To jest jeszcze niczyje. Nie szalej mi tu. <laughs>
Widziałem tego drifta, panie? Ojej! O, pani! Nie, widać ruskie. A nie rysy. A polskie to... O, patrz, polskie to trochę pogięło się z przodu. Trochę się zgięło. Ale jedzie pani...
Dobra.
Tutaj?
No, tam jest, za tą gruszką jest pole.
Dobra. Siadaj, panie, siadaj.
Jedziemy.
Zobacz, jak ty się tam zajebiście wyglądamy.
Ej, trawę mam w środku.
Pięknie. Ty, no?
<laughs> Mam dziurawą podłogę.
Ty sprzęgło mi działa. Ojej.
Jedziesz.
Pana to!
Dobra, dobra, jedziesz na farmę już.
Yeah! Jadę, jadę. Spoko. Syny! Dobra, jadę.
Ej, na farmę.
<laughs> Dobra, jadę. Synek, ty się nie bój.
Właśnie się boję, ty prowadzisz.
Jeman.
Ej, a tu powinno być jeszcze więcej miejsc.
Ty. Ty, a ty pasy zapnij.
Powinno być na więcej osób.
Ty pasy zapnij, chłopie.
Ej, to powinno być na więcej osób, bo tu jeszcze jest miejsce.
No wiem, ale pasy zapnij, bo ja tu troszeczkę jeżdżę, wiesz?
Też nie ma.
Bo pani.
Nie ma.
Taki niewidoczny. Tu wystarczy, czy jeszcze podjechać?
Zaparkuj.
Ojeju, ojeju, dobra, zaparkuję.
Jemen. Jak to się wydało? E się chyba wydało, tak? Dobra, jedziemy. I mi traktor zabrał.
Bierze 60.
Ty mi no będzie skakał, no. No będą.
Ja mam ten sam model co ten, co to do kopania buraków.
Widać ruski.
Ale nie. Się przyjrzy, jaki traktor jest na tym.
No wiem właśnie, to taki sam jest.
To jest ten sam traktor. Tylko że tam nie ma kół, koła są niżej dane i napęd na ten.
I ich nie ma. To szczerze mówiąc, ich nie ma.
Na łańcuch. Co?
Tam kół nie ma.
Nie, one są niżej. Napędem na łańcuch.
A. Oj, synek jeszcze jest. Ty szukaj budowlańca, bo dom rozwaliłem prawie.
Dam radę naprawić, spokojnie.
Polak potrafi. Ale tu zajebie, no to górkami jedzie. Dobra, jedziemy sobie. Się tam wyłączymy sobie, żeby nie było. Jedziemy.
Ja dojadę, ja już jadę w pole, nie? Zacznę kopać.
Nie no, oczywiście, że tak. To. Panie, będzie pan zadowolony. To ty pan jedź już pole, ja będę czekał. Ja będę jechał.
Ty od razu pode mnie podjedziesz, nie?
A tu trzeba od razu wysypać?
No, on się szybko napełnia. To mamy nowy zbiornik tylko.
O, nie, te ruskie nie pomyśleli o tym, o zbiorniku. Ty na polu też kierunkowskazy trzeba?
Powiem ci, że nie.
Ja, panie, zgiąłem tu przyczepę.
Powiem wam, że jeszcze kupimy taki sam sprzęt. Sam sprzęcior do ziemniaków. Tak przypuszczam.
Nie zatrzę po ten, drzewo. A ty już przyjechałeś.
Widzisz, jest napęd na łańcuch. O.
Jo, już jadę. Już pełny?
Nie, 60%.
Co? Chłopie. <laughs> Nie żartuj się ze mnie.
Żartuję.
Ty no. Serio jest jakieś dużo tego jest.
Dwa.
Już pełny?
Gdzie jedziesz?
Synek już pełny, serio?
No, to ma tylko 2 tony pojemności.
No, syp.
Widzisz, zobacz sobie, jaki mam napęd.
Tak w ogóle, no właśnie sobie obejrzeć.
Na łańcuch.
Ty no.
Gdzie mi do zbiornika skakuje?
Na pasek, panie, na pasek, nie na łańcuch.
Na łańcuch. Jest zębatka.
Synek, tu jest czarny.
Dobrze nasmarowany łańcuch.
<laughs> Tak, jedź.
<laughs> Nie włączyłem.
Ja se synek pojadę. Z tyłu ciebie. Tak 8 na godzinę.
No ja to 90.
Jadę 8.
Jest szybsze niż kombajn.
Nie pizun. Oleś ty synek narobił. Po burakach nie będę. No dobra, jadę po burakach.
Pełno.
No synek, bez przesady. Dopiero jadę.
Ty.
Serio, to za dużo, panie. Nie patrzcie się, coś, czy taśma chodzi, czy nie.
To by nie zauważyli.
Cicho tam. Cio, ale taśma chodzi. Mhm.
No, buraki idą.
No to jest ważne.
Nie wiem, co ma za problemy.
To się liczy, że taśma chodzi, ten <laughs> buraki chodzą.
<laughs> Że taśma idzie. Nie pogrążę się,
Może, no, o taką, no jedź.
Jedź za mną. Gdzie po burakach jeździsz?
Synek.
Ale patrz, jak ten traktor ma obciążenie, patrz, jak kopci.
Uju, uju.
Jednak ta maszyna jest duża dla tego traktora. Ma obciążenie.
No, człowieku jest. Jezu. Ty słup nie wieś. Tym obciążeniem. I pa, posłucham, myślałem, że słupami. Ty, słup. Łupie, słup.
Pełno.
<laughs> Serio?
No.
Oh my god.
Ile ty masz przyczepie już?
63%. I paliwa mam 69.
To nie jest tak, Matej.
To nie się dobrze nie liczy, wiesz.
Łukasz przyjechał już.
Okej. Synek, to już nie ojej, panie, 5% brakuje mi. Krusz więcej, wiesz? Krusz jeszcze więcej. Ty symetrycznie też nie kosisz. Jezu, synek, coś ty narobił. I pełno. <laughs>
No aż tak źle nie ma.
Oh my god, to ja naprawdę się wziąłeś wtedy. No, ale pełno. Nie, no, nie, bez przesady. Nie, ja nagrywam.
No już pewno. Dobra, jadę po tamte. Synek.
Poczekaj chwilę. Zatrzym się, to wytniesz kawałek.
Okej. Okej, panie. No co jest? Z gości? Ty, ale siądź tam. Na kóła wyjdę? Nawet na kół nie. O, o, o. Synek nie to nie będzie. Tyś. Tyś, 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 tyś. Synek, panie, synek, synek. To nie wyjdziesz, synek. Ja tylko umiem wchodzić.
A, możemy jechać dalej.
Ty, coś nie tak. Ty, bo przed chwilą był na kombajnie. O, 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 o.
Dobra, dobra, dawaj, jedziemy dalej.
Dobra, ja tylko zamienię traktory.
Dobra.
O, ten to inny traktor, panie. Ten, że czuje, że moc.
W końcu ruska moc.
Leży Rusek. To widzicie państwo, jak klapy się
Takie nie kopię.
I tak się nie kopie, pamiętajcie.
Zawsze trzeba włączyć. <laughs> Ty nie odczepuj.
<laughs> Ty nie pytaj. Nie ten guzik wcisnąłem. Zaraz.
Zamiast bukuję, ta. Ej, czemu jedziesz mi po burakach? Ja mam rurę z lewej. Raczej wysyp, a nie rurę. Gdzie mi wjeżdżasz, ja tu cofam.
Dobrze, synek. No jedź, synek. Pytać się, czy lepiej nie pytać się?
Jedź obok mnie.
Nie będziesz mógł.
Będę mógł.
Nie. Nie będziesz mógł.
Jedź obok mnie, no.
No i włącz, o. Oj.
To nie może?
Może, może. Tylko pasy zostawiasz.
Miałem, bo chciałem wyrównać to.
Czekaj, czekaj, tu sypię od razu. Jeszcze sypię.
Już? Dobra, dziękuję.
No.
Synek, ty mi tu zjedź mi tylko.
Co ty robisz, Matej, nie? I brak profesjonalizmu.
Oj, to...
Ty brak profesjonalizmu w czasie jazdy.
56% jest. 56% już mam.
Gdzie mi po burakach jedziesz?
Ja po braku już, panie.
Nie wysypuję ci teraz.
Bo jak blisko ciebie jestem.
Tam blisko.
Tak blisko ciebie nie był, jak nie był ciebie, jak nic nie. No tak.
Wysypię ci.
No sypnij, no.
Nie.
No teraz.
Pochnąłem się.
Chcesz hajsu? To sypy.
To co dłużej prosto pojedzie. A, wątpił.
Ja bym przejechał prosto. Nie wiem jak ty. Tak, teraz zaczyna się troszeczkę bójka. Te ominąłeś. A ty.
Z siebie.
Nie wrzucaj winy na mnie, dobra?
Tak wszyscy dowiedzą.
Jedź.
Wszyscy to zobaczą i będą o tym wiedzieć.
Już, synek, tak, synek, tak.
Teraz możesz pojechać, będę ci spać. Szybko, bo mam 60%.
Ile? Sypnij, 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 oj. Co ty na pracowniku jeździsz?
Nie. Ja się zatrzymałem, bo mi się wyłączyło. Jedziesz, szybko, podjeżdżaj.
I będzie, o, już mam 83. Zabyć 90. I przy okazji jeszcze odcinek się skończy.
No, zawieziemy dwa sprzęty do tego.
No, zawieziemy, wysypiemy te buroki.
No, <laughs> jeszcze musimy znaleźć, gdzie się je wysypuje.
No stuwa.
Masz pełno?
No. Ty, no właśnie, gdzieś buraki się wysypuje.
A ja jeszcze się też dopełnię.
Dopełni się, już stop, już pełno już.
1%.
No i pewnie buraki skończymy na Steamie, czy tam coś, na streamie, tak, na Steamie, brawo Mateusz, na Steamie.
No.
Mhm.
Jedziesz za mną.
Jody. Potem ty przyjedziesz z maluchem tutaj.
Ty za mną.
Ja prowadzę malucha.
Ja?
Dobra, ale ty wracasz traktorem potem.
No ale ja prowadzę malucha.
Dobra, ale wracasz potem traktorem.
Zobaczymy.
Nie zobaczymy, tylko tak.
No. No zobaczymy jeszcze. Ej, potem możemy jechać, bo to uschnięte.
O, syny.
To i tak trzeba słuchać.
No to wiesz.
Wydaje mi się, że trzeba to wysypać tam, gdzie maluch stoi.
Nie.
To jest potem przejedziesz.
No, <laughs> chciałem spróbować tam ci maluch. Ja wiem, gdzie tutaj trzeba wysypać. Chyba już.
Tutaj.
Tu, kiedyś tu był wysyp. Ja ci poszukać przy tego. O, jest tutaj, no ty, patrz, tutaj.
A nie będzie.
Synek. Patrz, tu można. O, dobra, nieważne.
Jest kiszonka na tej.
Wiem. To chyba z tego...
Tu podjeździe maluch stał.
Synek, nie wiem, czy to... O, fuck. Widzę, że maluchem się bawisz.
Nie, jeżdżę.
<laughs> Maluch. Nie, jeżdżę. Synek, to tu nie wyjdzie. Synek, masz to, bo ja nie wiem.
Jechał we mnie.
Masz to, bo nie wiem. To w takiej pozycji.
Malucha we mnie.
A ty nie skacz, panie. Nie skacz!
Aż nie skak, bo się zestrasz.
No, bo kubkę zrobisz.
Podjechał, że nie idzie tam przejechać.
Tu, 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 tu. O, sypiesz?
Nie, nie idzie. Czyli dawaj.
Trzeba jechać do tego.
Dobra, wysypiemy to poza odcinkiem, musimy ogarnąć gdzie.
Nie, no tak, tak. Tutaj przyczepę tam przyjedziemy jeszcze tamten ten.
No, dobra.
Tamten traktor się przewieźć.
No to kończymy, nie?
Dobra. No, no to byśmy już wysiąść. Tak, tak.
No, dobra. No.
Nie, no znowu.
To nie widać, nie? Dobra. To siądę.
Czekaj, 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 tylko ogarnę tylko coś.
To ja skończę w traktorze.
Tak, skończ w traktorze.
Bawię, by ci przyjadę. Dobra, skończymy, nie?
No ale ty stój.
Widzisz mnie?
Nie widzę, o to chodzi.
No dobra, teraz nie widzisz.
Ty też się nie widzisz. <laughs> Hihi. O Jezu, ten traktor mieści.
No dobra, kończymy.
Dobra, mniejsza z tym. Dzięki za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie, lajkujcie, zostawiajcie lajki, zostawiajcie coś tam.
Dla nas i to motywuje oczywiście. I dzięki za uwagę i do zobaczyska w następnym odcinku, na streamach, na live'ach, jak tam chcecie, jak nazywacie.
No.
Pamiętajcie, na hitboxie, macie to w opisie, jest o streamie. Nie tylko farming, jest też różne inne gry, są też Minecraft, który często ludzie lubią. I dzięki za uwagę. I cześć.
Cześć.